Jingle bells ringing in my ear. Jingle bell, a sound that's oh so dear. Frosty the snowman is all around town. Watch out for reindeers are falling down. We stay up waiting for Santa tonight. He climbs down the chimney at the speed of light. While we're dancing around the Christmas tree, hugging and kissing just you and me. Carolers are singing outside our door. Lovely songs we all heard before. As they walk from house to house to wish us all a Merry Christmas Day.
Hejka kochani, w dzisiejszym vlogmasie po prostu otworzymy cały kalendarz adwentowy z Makeup Revolution. Więc już bez zbędnego gadania przechodzimy do otwierania. To jest kalendarz D I Y. W opakowaniu były takie dwa highlightery. Tutaj macie ten jeden, który prezentuje się tak. Oj. I ten drugi, który Bartek już otworzył i prezentuje się tak. W następnym opakowaniu mieliśmy dwie szminki. Oj. Taką różową i taką czerwoną i maskarę.
Zobaczcie na moją rękę. Zobacz, zobacz. A, co?
W następnym opakowaniu są dwie pomadki do ust. Taka matowa.
To tutaj idzie?
Później
O,
taka. Ma bardzo ładną zakrętkę. Korektor, co dla mnie jest zaskoczeniem, bo oni zazwyczaj się boją wkładać pod względem kolorów korektory czy podkłady. I tutaj są takie kropelki, jeszcze nie wiem jakie. Liquid Highlighter. One mniej więcej za sztukę kosztują pięć do siedmiu funtów. Kiedyś na nie patrzyłam, ale byłoby mi bardzo szkoda pieniędzy. A teraz mam. Więc w następnej paczuszce mam tutaj trzy takie highlightery. Przepiękne one są. I tutaj mamy
Pokaż mamo. Nie, nie.
aha, takie opakowanie.
To nie, to nie. Nie to.
Natomiast ja jeszcze nie, nie zdążyłam przeczytać, co to w ogóle jest. Trzy, pełno, trzy pełnorozmiarowe pomadki. Zaraz wam je otworzę i pokażę.
Więc tutaj mam te trzy pomadki, co wam mówiłam. Ja jestem w szoku. W tym kalendarzu jest Makeup Revolution klasyczny, I Love Makeup, czy I Love Revolution i nawet amerykańska, we-, amerykańska wersja Makeup Obsession. Jestem na razie zachwycona. I Makeup mam na myśli Revolution Pro. Wszystko tutaj jest. Zazwyczaj wiecie, jak marka robi jakieś kosmetyki, to daje tylko jedną takie klasyczne rzeczy, a nie miesza jednak tego wszystkiego razem. Więc tutaj mamy taką ka-, pa-, paletkę.
Ja.
<laughs> Mam taką paletkę brokatową. Zdecydowanie no nie moje kolory. Ale na pewno czy będzie Halloween, czy coś w tym rodzaju, to na pewno tego użyjemy.
Weź mamy to.
Bartek by chętnie tego użył do zabawy, no ale jednak nie może.
Czego? Ja? Tego ja?
<laughs> Metallic Lip Kit. Kiedyś, bardzo dawno temu, jak to tylko wyszło w Revolution, patrzyłam na to, ale szkoda mi było też na to pieniędzy. I tutaj mamy taki kolor.
To otworzyłaś?
Więc może nie mój, ale na pewno będę używać.
To otworzyłaś?
I mamy do tego konturówkę, cały taki zestaw.
Ja mogę to...
I tutaj jest Star Primer, Water Gel Primer with Anise Extract.
To Anis chodzi do szkoły piaczek.
Więc taki fajny w opakowaniu mamy taką paletkę, nie cieni, tylko highlighterów znowu. Ta marka w sumie słynie z takich highlighterów, takie trzy kolory.
To mamy. Mm.
Nie ma z tyłu nazw. Później jest taka paletka typowo brokatowa. No taka typowo mi się wydaje, że dla dzieci jak się malują, no ale
Ja, taci?
dla dziewczynek. I to jest zwykły biały puder transparentny, żeby utrwalić makijaż.
Ja taci?
Nie, dla chłopaków. Chcesz pożyczyć? W następnym opakowaniu jest taki produkt do eyebrows.
Pokaż mu sama, jak wygląda. Nie otwieraj, tylko tak pokaż mu.
Ja nie lubię.
Medium brown, więc bardzo dobry dla mnie.
Sam zobaczę.
I tutaj taki znowu wielki highlighter.
Hi.
I do tego jeszcze jest paletka czekoladka, ale Bartek ją teraz przejął.
Patrz! Patrz, Marino!
Mogę ją pokazać?
Chodź, Marino.
A sam żebyś się
Z takimi kolorami. Dzień dobry. I tak wygląda z zewnątrz.
pomalowała, pomaluj. Pomaluj ją, okej?
Tak, za chwilkę, ok?
Dobra.
Jak skończymy to nagrywać.
Kogo pomaluj?
Weź tam ten jest pędzelek, Marina.
Ja wiem. I w środku był jeszcze taki pędzelek.
To schowaj do tego.
Nie chomaj.
Te gąbki takie ja już nie lubię za bardzo, wiecie?
Jajkuszka!
Nie umiem nimi malować. Jest taka bomba do kąpieli w kształcie czekolady. Muszę szeptać, bo on tam jest niedaleko i on może ją ukraść. Później są te, takie dwa osobne cienie z Makeup Obsession. To była moja pierwsza paletka, którą sobie kupiłam.
<laughs> Później chyba tobie ją oddałam, nie?
Przyjechałaś. Później inną se kupiłaś.
I kolejny concealer. Więc ten w sumie mogę mamie oddać.
Pokaż, co to jest.
Y, więc łącznie w tym kalendarzu było dwadzieścia osiem rzeczy.
Pokaż mamie.
Były dwa te korektory, ale jeden dałam już mamie.
Nie cipujemy tylko z nas.
I to się prezentuje tak. Ten kalendarz był chyba najlepszym kalendarzem, jakim otwier- jaki otwierałam. Mimo że kiedyś jak kupiłam z Makeup Revolution, to były po prostu same szminki i takie beznadziejne rzeczy. Jestem w szoku, że pomieszali te różne właśnie firmy, że tak powiem, podfirmy, bo I Love Makeup i um, Makeup Obsession i Revolution, Revolution Pro. To jest jedna firma, tylko wiecie, takie oddzielne jakby sektory? Nie wiem nawet, jak to nazwać. Więc dziękuję wam bardzo za oglądanie tego vlogmasa i mam nadzieję, że wam się podobał. Pa, pa!